Cześć moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Wiecie skąd nagrywam? Z Bydgoszczy, z Polski. Przyjechałam z Filipkiem na taki od Tomasza dostałam prezent na Mikołaja, więc przyjechaliśmy na Mikołajki tutaj do Polski. No, tu przygotować mojej mamie troszeczkę na święta, posprzątać, bo wiadomo, starsza osoba, trzeba pomagać. Filuś, przywitaj się. Przywitaj się ładnie.
Cześć.
Cześć, Filusia właśnie szykuję, ocewnikowałam go i będziemy wychodzić do miasta, bo chcemy iść zobaczyć ten Christmas, a to tylko na 3 dni przylecieliśmy, ale zawsze, zawsze te 3 dni. No, tu już przygotowałam świątecznie, to możecie zobaczyć, proszę bardzo. Choineczka. Choineczka. Tak, tutaj tak też tak leciutko przygotowałam. I tutaj w pokoiku dla mamy świątecznie, no żeby miała ładnie na święta. No, kochani moi, więc jak już będziemy na mieście, to się włączę, pokażę wam, jak tam u nas w Bydgoszczy. Już zapewne pokazywali co niektórzy, ale ja pokażę na swoim kanale i Tomasza. Tak, pozdrawiam cię, kochanie. Dziękujemy za bardzo miły prezent mikołajkowy. Filipek bardzo zadowolony, ja również.
Pa, pa.
Tutaj też u Filipka, bo to Filipka pokoik, możecie zobaczyć.
Pa, pa.
Też mikołajowo. Gonki. A to Filusia prezent od Mikołaja, nie Filuś? <laughs> No moi kochani, to buziaczki, trzymajcie się i do zobaczenia na Starym Mieście.
Pa, pa. Pa, pa.
Pa! No powiedz pa, pa.
Pa, pa.
Pa, kochani. No, dobrze, wyłączę.
Wyłącz.
Cześć, kochani! No masz, mów. Cześć, kochani, jesteśmy na Starym Rynku.
Kilka.
Cześć, kochani, jesteśmy na Starym Rynku. Chodzimy.
Na Pawłu?
Przywitaj się. Powiem wam, że nieprzystosowane te autobusy w ogóle. Kierowcy nie chcą pomagać.
Tak.
Ale my sobie dajemy radę, nie?
Tak.
Dobrze niskopodłogowe.
No tak.
No graj.
Mama, jak tam?
No nagrywamy, nie dla tatusia.
Dobrze.
No.
Dobrze, Filip.
No i idziemy sobie na Stary Rynek.
Nie, idziemy na koncert. Mamusia.
Jaki koncert? Nie wiem, czy jest jakiś koncert. Idziemy zobaczyć Christmas. Na Starym Rynku.
Mamusia na koncert.
Tu mamy ulicę.
No muszę na koncert.
Nasza Bydgoszcz. I Filuś, nie? Filuś, ładnie pomachaj. Pomachaj do naszych widzów.
Cześć.
Cześć. Jezus, to w ogóle te drogi, Jezu, jak mnie to denerwuje.
Która jest godzina?
Droga, choineczka, proszę, piękna. Jakaś mydlarnia. Bardzo piękny sklep.
Do Paweł.
A my gdzie teraz śmigamy, synuś? Śmigamy na obiadek, nie? Hello. Yes, very, very cold. It's very, very cold today. Yeah. Czemu nie powiedziałeś do pana Anglika hello? How are you?
Ósmej.
Nasza Bydgoszcz. Pomału na stary rynek, tak? Zobaczyć Christmas.
Na koncert.
A ja wiem, czy jest jakiś koncert, synuś. No nie ma nic już. I mamy naszą piękny stary rynek. Nie, Filuś? Powiedz.
Tak.
Zobacz, jak fajnie, wow. Czekaj, mama tutaj przejedzie sobie. Zobacz.
Gdzie jest koncert?
I tak sobie wędrujemy po Bydgoszczy. Zobacz, święci Mikołaj. Taki aniołek, zobacz, Filip. Zobacz. Cieszysz się, że jesteś?
Tak.
Mama ci zaraz zdjęcie zrobi przy aniołku.
Tak.
No. To też taki... O, zobacz, jaki fajny elfik. Pięknie, ale cudo. Zobacz, jakie cudo. Chodź, to cię nagram przy elfiku. Filuś, pomachaj. No pomachaj ładnie, zobaczcie, jak ślicznie. Elfiki w Bydgoszczy. Idziemy zobaczyć dalej. Potem podejdziemy do aniołka, tylko tam jest zajęte na razie. Sklepiki. Zobacz, jakie fajne, miśku. Pięknie. Zobaczcie, choineczka nasza bydgoska, nie? Cudo. Chodź.
Nie robię.
Chodź, idziemy zobaczyć ten samochodzik, bo to mi się najbardziej podobało dla ciebie. Chcesz to usiąść do niego? Filip?
Nie idziemy na koncert.
No nie. O, jaki Mikołaj, zobacz. Wow. To coś pięknego w tej naszej Bydgoszczy. Tu ci mama, zobacz, ty samochód. Chcesz sobie usiąść?
Nie.
Chodź, usiądziemy se. Zrobisz sobie zdjęcie fajne. Nie ma co. Piękna ta nasza Bydgoszcz, kochani. Bo my teraz będziemy sobie robić zdjęcia. Potem pójdziemy sobie do restauracji, to do zobaczenia później.
Na koncert!
Trzymajcie się cieplutko. Dobrze, na koncert. No mów. Synuś. No?
Maja.
No powiedz coś do naszych widzów.
Cześć kochani, dzisiaj jest poniedziałek, wtorek.
Nie. Wtorek. Tak, i gdzie jesteśmy teraz? Jesteśmy obecnie teraz na Starym Rynku Bydgoszczy.
Rynek.
Filipa chciał zobaczyć ozdoby świąteczne, nie? I Mikołajek dzisiaj.
Na koncert.
Na koncert, tak. Teraz będziemy szukać restauracji, żeby coś zjeść, bo jesteśmy bardzo, bardzo głodni. Proszę, zobaczcie, jak pięknie.
A gdzie tatuś pracuje?
Właśnie z Tomeczkiem rozmawiałam. Ma przerwę i zazdrości mi, że tutaj jestem.
Tutaj, mama!
Gdzie, kochanie? Musimy znaleźć jakąś... Poczekaj, jakiś przejazd, tak.
Ej.
No. Musimy gdzieś pójść zjeść, ale nie wiem właśnie, gdzie pójdziemy. Zobacz, jaka karuzela. A to dla baby babies. Dla little babies. Co tak haczy, Filip? Ciężko jest. O, zobaczcie, jak jest pięknie. Piękna ta nasza Bydgoszcz ustrojona.
Tutaj!
Pinki.
Tutaj!
No, karuzela, tak?
Idziesz tam?
Ty jesteś za duży. No. Musimy znaleźć gdzieś jedzonko. Żeby zjeść. A co chcesz zjeść gdzieś? No.
Chińczyk.
Pani. Zobacz, aniołki. Chciałam z tym aniołkiem ci zrobić, a są ciągle zajęte. Zobacz, jak jest pięknie. Proszę, zobaczcie. Babcia miała iść z nami, ale piec się babci popsuł. Czeka na mojego chrzestnego, żeby przyjechał naprawić. O, jaki elfik. Śliczny ten elfik, nie Filip?
Tak.
Pięknie, naprawdę, naprawdę bardzo pięknie.
Jak?
Na koncert.
Ten aniołek. Cudowny. No dobrze, kochani. Znajdziemy jakąś teraz restaurację. Ja mówię odwrotną kamerą do was, ale to nic. Znajdziemy restaurację i tam się włączymy. To wszystkiego dobrego, do następnej wrzutki. Cześć! Popawi, cześć!
Pa.
Pa! Ale się wstydzisz? Się nie wstydź. No cześć kochani, jesteśmy w restauracji. Filuś też jest.
Cześć.
Teraz poczekamy na jedzonko. Jest bardzo ładny klimat świąteczny. No szkoda, że sami. Nie bez babci, Filuś. Babcia musiała być w domku, bo się piec popsuł.
Na koncert.
Na jaki chcesz iść koncert?
Na music.
No jak będzie, no tu mamy koncert. To jest taki music, fajny, klimatyczny. No. Ja sobie zamówiłam żurek z raza. Filuś sobie zamówił krokiet. Nie, nie krokieta, tylko co zamówiłeś? Nuggetsy z frytkami, nie Filip? Dostaliśmy smaluszek. Chlebek z ogórkami, taki na przystawkę. Filuś.
Koncert.
No masz koncert, słyszysz muzykę, nie? Czy nie?
Mama, idź na koncert tam.
No, chcesz iść na koncert. Ale ja nie wiem, czy tu w Bydgoszczy jest koncert. Spotkaliśmy świętego Mikołaja. Filuś ma być grzeczny, bo go teraz Mikołaj obserwuje do gwiazdki, do gwiazdorka. Czy będzie miał prezenty, czy nie.
Mówi papa.
No dobra, kochani, zjemy. To się do was odezwiemy. Buziaczki, pozdrawiam. Filuś, pomachaj ładnie. Gdzie jedziesz?
Na koncert.
Na koncert jedziesz. No dobra. A czy mogę pani poprosić?